W tym odcinku zobaczycie, jak powstają opakowania foliowe do produktów spożywczych dla branży piekarniczo-cukierniczej. Zalety pakowanych w folię produktów piekarniczych i cukierniczych doceniamy wszyscy. Można je wygodnie i stosunkowo długo przechowywać, opakowanie daje się wielokrotnie otwierać i zamykać, a po wyjęciu z niego produkty są ciągle świeże i smaczne. Ale czy jest to bezpieczne dla zdrowia? Tak, jeśli wytwórca przestrzega odpowiednich przepisów, dopuszczających konkretne materiały do kontaktu z produktami spożywczymi, a opakowania są monomateriałami, to znaczy użyto tylko jednego rodzaju surowca na całe opakowanie. To bardzo ważne przy późniejszej segregacji i recyklingu odpadów. Gdzie można zobaczyć, jak wygląda produkcja takich certyfikowanych worków foliowych? W zakładach Coveris w Rypinie.
Zajmujemy się produkcją opakowań z folii oraz papieru dla branży piekarniczej, cukierniczej oraz przemysłu żywności świeżej. Jako Coveris Rypin jesteśmy jednym z czołowych producentów tej branży w Polsce oraz na rynki zagraniczne.
Na początek odwiedzamy dział graficzny, gdzie projektuje się opakowania, zaczynając od logotypu dla klienta. Opracowanie jednego projektu trwa od jednego do kilku dni. Zaakceptowane elementy graficzne są następnie przenoszone na matryce drukowe. Tutaj widzimy, jak przygotowuje się takie matryce do druku. Nakleja się je na tuleje o określonej długości. Każdy kolor to jedna matryca. Odbywa się to półautomatycznie, a najważniejszy jest tu precyzyjny montaż matryc na mikropunktach. Tymczasem w mieszalni przygotowuje się farby. Uzyskiwanie odpowiednich barw to zasługa programów komputerowych, a odbitkę próbną wykonuje się na R K printerze. Jeśli test wypadnie pomyślnie, rozpoczyna się drukowanie. Odbywa się ono na maszynach ośmiokolorowych, składających się z kilku modułów. Pierwszy to strefa odwijania czystej folii, następnie obszar druku i suszenia farby.
A na koniec strefa nawijania zadrukowanego materiału. Maszyny te pracują z prędkością do czterystu metrów na minutę. Suszenie końcowe odbywa się w specjalnym tunelu w temperaturze od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Na tych zaawansowanych technologicznie urządzeniach można drukować na materiale o grubości od piętnastu do osiemdziesięciu mikronów. A więc do dzieła! Drukarz zakłada czystą folię i ustawia komputerowo zestaw farb i kolorów. Wykonuje wydruk próbny, nanosi w programie ewentualne korekty i można ruszać z drukowaniem. Odbywa się ono pod czujnym okiem kamer inspekcyjnych, które precyzyjnie wyłapują nawet najdrobniejsze usterki. Po wykonaniu nadruku z folii polipropylenowej lub polietylenowej robi się worki, z fałdą lub bez. Rolki zakłada się do specjalnej maszyny, która zgrzewa folię i przepuszcza przez wałki naciągowe. Jeśli opakowanie ma mieć dolną fałdę, folia przeprowadzana jest dodatkowo przez płetwy rozszerzające. Dalej mamy bufor naciągowy, a potem sektor, w którym powstają dwa otwory w klapce. Teraz jeszcze szybkie cięcie zgrzewające nożem o temperaturze ponad czterystu stopni Celsjusza i gotowe opakowania trafiają na wiatrak, a potem na indeks. Pakowacz zbiera je z indeksu i wkłada do kartonów. Musi się spieszyć, bo maszyna może pracować z szybkością pięciuset taktów na minutę, zgrzewając sto dziewięćdziesiąt tysięcy opakowań w ciągu jednej zmiany. Do formowania opakowań wykorzystywane są też bobiniarki, które rozcinają folię na mniejsze rozmiary. W maszynie umieszcza się też dużą rolkę matkę, po czym folia przechodzi przez wałki naciągowe. Następnie trafia pod wałek z nożami żyletkowymi lub krążkowymi. Tam folia jest rozcinana, maksymalnie na dziesięć mniejszych opakowań. Gotowe! Opakowania wyruszają teraz w drogę do piekarni i cukierni, a po wypełnieniu na sklepowe półki. Ku radości wszystkich miłośników wyrobów, które długo nie tracą smaku i świeżości. Jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, to koniecznie musicie zobaczyć, jak powstają sucharki.